Wrzuć dziecko do dziury.
Gaga.
Wrzuć dziecko do dziury.
O,
No już, już, machaj mi.
<laughs> Gugu gaga. Weź go pierdoli tam. O! <laughs>
Spierdalaj ode mnie!
Ej.
On chce do mamy.
Keper, weź wyrzuć. Co to było? O kurwa, ej. Ej, chodźmy stąd.
Czarnuch, czarnuch, czarnuch.
Ej, pająk. Ej, jak stąd wyjść? A! Ale kurwa, pająk! No i dziadek!
Jazda, gwiazda, biała gwiazda. Oj, nie trafiliśmy.
Co to?
Mam klucz.
Aha, czyli to od początku miało być te?
Chyba tak, przynajmniej tak widziałem na TikToku. Large Axle.
Toku. Swoje triki.
O, klucz.
Ej, klucz! Ej, klucz!
Klucz!
Ej, klucz! Klucz!
Klucz!
Klucz! Klucz! Klucz!
Klucz!
Klucz!
Klucz!
Kluczyk, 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 klucz, klucz, klucz.
Klucz!
Klucz, klucz, Axel.
Klucz!
Prawie wpadłem w tę minę.
Chodź, chodź. Uważaj, patrz, patrz. Powiedz, jak mogę się odwrócić. Jak będziesz to widział.
Odwróć się.
Dalej.
Wow. Ale będę miał do intro. O kurwa!
Do ciebie czy do mnie?
Do mnie!
To jest, przyszedłem.
Chyba do ciebie poszedł, wiesz? Chłopaki, wy z tym znakiem się teraz przydacie bardzo. Proszę.
Nie, nie, napierdalam go!
Hubsion! Hubert!
Mam go!
Bij, bij!
Leżę! Leżę!
Pomocy!
Nie!
Pomocy, Hubi!
Chodź to!
Hubert!
O kurwa, nie zabijaj mnie! Musisz puścić. Co ty robisz?
On jest obity chyba po bombie, wiesz?
Zapierdala do ciebie, jest u ciebie. Coś robisz tam?
Lej go! Lej tę kolę!
Chodź tu! Chodź tu! Chodź źle, chodź tu.
O kurwa, ale się przestraszyłem.
Wow! Critical injury, Patryk. Patryk.
Ej, uciekł. A nie.
Patryk, musisz tam?
Kurwa. Lej go! Lej go, Hubi! Ej, co?
A! Nie!
Nie, to
Ej, kurwa, straszne. W sensie nie straszne, znaczy... Oj. Ej, tam jest faktycznie niebieskie światło.
Jakaś winda jest chyba. O, tu winda jest kolejna.
O!
Ej, uważaj.
No, ty panato, można wejść, kurwa.
Właśnie chcę.
I tam znikasz w ciemnościach. Co się stało?
Kurwa, ten sprężyna no głowy! Ten mrugacz, tylko że...
Nie patrz na niego, nie patrz na niego.
No nie, to jest...
O kurwa, faktycznie jest. O, pierdolony.
No nie!
O kurwa. O jebany. Kurwa. O, ale poszliśmy wszyscy.
Ale wolno.
No bo ostatni dzień.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. You have 3 days
Dobra, idziemy się pierdolić.
Jadę, pało.
O kurwa.
O kurwa!
Kurwa.
<laughs> Ja pierdolę. Zapomniałem, jak ta gra działa. Papier.
Patrzcie, chłopaki.
O. O nie płacz, kochanie. Bo jest czerwony.
Ale słodziak.
Gugaj gugaga. Gugu gugu gaga.
Chodź, Patryk.
Gugu gaga.
Rzuć dziecko do dziury.
O! Ale się odjebało! O nie, wy tu jesteście! Nie, tu pająk jest! Chodź, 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 chodź.
Nie mam staminy!
Nie powiem, że znam drogę, ale chodź za mną. Ej, ja itemów nie mogę podnieść, chodź. Ej, mam zbugowaną gierkę, nic nie mogę zrobić, weź się windę.
Czekaj, wezmę tylko indie.
Nie mam ręki, nie mam rąk, ja nie mogę... Coś mi się chyba zbugowało. Wiesz? <laughs> Nie, nie. Ja nawet tańczyć nie mogę.
Chłopaki chyba nie żyją, co?
Weź mnie na dół, weź mnie na dół. Kurwa, ci nawet itema nie mogę zrzucić. Weź mnie wyślij na dół. Pa! <laughs> Pagodził.
O Jezu, hej! Ja nawet imion nie widzę.
Padła mi latarka.
Kurwa, a ja nie mogę nic zrobić, czaisz? Ja muszę zostać i być jednością tak naprawdę z tym miejscem, bo ja tutaj...
Wow, wow, wow.
Ja wiem, tylko <clears throat> ja nie mogę uciec.
Możesz wyjść, dasz radę.
Ja nie mam żadnego... Ja nie mogę, naprawdę, Kacper, musisz zrozumieć.
Masz. Painkillery, wejdź.
Ja nie mogę nic zrobić. Nie mam rąk.
Szybko.
Ja muszę tu zostać.
Chodź tu, nie mogę cię zostawić.
Muszę tu zostać, Kacper, jestem jednością z...
O kurwa, dobra, to nara.
Braken. Wracam się z tyłu, a tam gość z mopem chodzi już.
Oj, pada.
Ale pada, że...
No i pająk jeszcze był.
Jeszcze pająk był, no.
Że pioruny?
Ej,
Pioruny będą, tak?
nie. Może flody? Nie wiem.
Ja pierdolę. <laughs> Ja pierdolę, no nie gadaj.
What the fuck?
Wait a minute before you tell me.
Dobra, panowie.
Dawajcie od lewej najpierw.
Trzeba jakiś emergency chyba znaleźć, exit, bo tam kurwa zalane jest.
Dobra, cofajmy. Ej,
Ha. <laughs> No to jedna osoba go pilnuje.
<laughs> Prawie zalany fire. <laughs> Ej, no nie zostawi mnie.
<laughs>
O, i teraz możemy przejść.
Jeszcze... Dobra,
Dziękujemy panu, do widzenia.
ja patrzę na niego, tylko mówcie, gdzie idziecie.
Dawajcie tutaj w prawo, dawajcie w prawo.
Dobra, dawaj.
A skurwysyn.
Tutaj, tutaj, Hubi, Hubi.
Dobra, dawajcie, cofamy się. Tylko dawajcie na wprost tutaj do tyłu, no. Bo tutaj chyba... Dobra, cofamy się. <laughs>
<laughs>
Ja też.
Co to? Woda?
Co to za dźwięki?
Woda.
O kurwa, ty! <laughs> Co to jest? Czekaj.
Ale...
Dawaj, tabletki są, tu jakiś narkomani byli.
No dobra, no to wchodzimy, nie?
Siebie samego kurwa przestraszyłem. Ej, wy się topicie tam?
Ej, kurwa. Ej! Hubert, czemu tam są dwa ciała?
<laughs> Się utopił. Nie, nie idź do mnie, nie idź do mnie, tu jest kurwa mrugacz.
Ale tu kurwa nie ma wyjścia. Przecież ja tu byłem już z 5 razy.
Ci powiem. Ty jesteś na początku czy gdzie?
<laughs> Ej, chyba wróciłem.
A z prawej strony jesteś. O, o!
O mój Boże. <laughs> I co teraz?
O, jesteś w piździe, kur...
Wiesz co, ja nie wiem, jak długo będę mógł ci pomagać, Hubercik, wiesz? Tylko nie utop się, proszę.
Masz Coca-Colę.
Hubercik, Hubert, Hubert?
Mogę ci...
<laughs>
To znowu flooded.
No chyba znowu wpada. Kurwa, to nie wyjdziemy. O, o, nie.
No, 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 no.
Nie.
No, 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 no.
Ej, jak ja nie mogę wskoczyć?
A!
O, umarłem.
O no, no. Nie!
Dobra, lecimy. A!
O kurwa.
O, a ten se wstał normalnie.
Boże, jaki to jest w ogóle przyjemny dźwięk biegania po tym drewnie.
O kurwa!
No, to kurwa zajebista śmierć, panowie.
O, puszkę znalazłem. Boże.
Jak zapierdalało.
Ja pierdolę. Ej, a to po niego nie przychodzi ta maszyna?
Pierdalaj, masko.
Zaraz przyjdzie.
Cześć.
Ja się zastanawiałem, czemu on takie dźwięki wydaje.
Co tam?
O?
Ha, i co? Kurwiszonie?
Pod spódniczkę.
Co mi zrobisz?
O kurwa!
I co, kurwiszonie?
O nie.
I co mi zrobisz?
Ale zdziwienie, kurwa, co?
A się kurwa przestraszył, no.
Kurwa, czemu to jak kucnąłem, to zadziałało, wytyfy.
Oj kurwa mać.
Ale mi ciepło.
Ja don't die. I don't wanna die.
Ale ciepło.
I don't wanna die.
Ale mi ciepło w twarz.
I wanna die.
My name is Huberto.
Welcome to your first day on the job.
My name is Jam.
This is your very own autopilot ship, where you will eat and sleep for the duration of your contract.
First time here, first time here. No cap, first time here.
Też macie umowę o dzieło?
Make yourself at
<laughs>
<laughs>
home.
Stary, ja na czarno napierdalam.
To complete the onboarding process.
No, ten pobiegł już, o, speedrunuje. Że widać tylko jego 4 piksele.
Kurwa, woda, ale tu woda jest.
Ale jesteś majestatyczny.
A ty się mokry robisz. Troszeczkę
Na twój widok. Ej! Kurwa, to przez ścianę, kurwa, na. A!
A!
<laughs>
<laughs>
Ja pierwszy raz jak zginąłem, to dałem się zbejtować po prostu, to.
Ej, co to? Ej, co to?
Chyba...
Czekaj, kojarzę go.
Ciało? <laughs> Kacper? A co ty tu robisz?
A co? Gunshot! Oh no.
Man down! Man down!
Anything, how was your day? 'Cause I've been missing.
Ale słodki jesteś. Usiądź. A zrób fikołka. Oj. <laughs> On za mną łazi. Jestem tatą. Dada. <laughs> Dada.
Aga. Udało, no, odegrać, że bawię.
Jasiu, Jasiu, kogo bardziej kochasz? O ty kurwa, co go podpierd...
<laughs> Ja się!
O kurwa!
Ale już nie.
<laughs> O, przepraszam. <laughs> O nie!
Moje oczy! Moje oczy!
<laughs> Bakterie kurwa czerwone. Oj, oj, oj. Ale siedzi, patrz. Patrz, jaki zajebisty. <laughs> Jaki bebek.
Dupę zamknij, kurwa, bachorze jebany.
Kurwa, straciliśmy. Dobra. Ja nie wiem, jak my wrócimy. <laughs> Chodź tutaj. Jasiu. O kurwa. O kurwa. Hubert? Hubert.
Ty kurwo, zabrałeś Hubercika? Nie! <clears throat> Kurwa, ale...
Nie, proszę, zostaw mnie, proszę, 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 proszę.
O, matka! O, matka! O Jezus Maria. O, wyszedł.
Fire exit, pamiętaj to, kurwa.
To nie tu?
Nasrane ma czerwonego na tej...
<laughs>
Na oczach. Oj, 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 what the fuck.
No nie, kurczalna.
Kurwa. Odwróć się, nie patrz na niego.
Gdzie był ten fire exit?
Tup, tup, tup.
Pamiętaj.
Mieliście Fire Exita?
Tak. Za tobą, kurwa, za tobą był ten fire exit.
To nie tu.
O! <laughs>
Stamina mi się skończyła, no nie.
Ja pierdolę.
Dobra, ja chyba kończę, nie chcę się.
O kurwa!